Nostradamus przepowiedział, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku dla czterech znaków zodiaku rozpocznie się złota era bogactwa. A co, jeśli to właśnie twój znak zodiaku stanie się kluczem do drzwi, za którymi kryje się niezliczone bogactwo? A co, jeśli rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie początkiem epoki, o której ostrzegał sam Nostradamus? Epoki, w której pieniądze płyną strumieniem, a szczęście przykleja się do rąk. Cztery znaki znajdą się w centrum tej zmiany. Ich życie podzieli się na przed i po, a wszystko, co robili wcześniej, okaże się jedynie przygotowaniem do wielkiego startu. Ta złota era nie jest dla wszystkich, tylko wybrani zostaną naznaczeni pieczęcią obfitości. Omówimy, kim oni są, jakie cechy sprawią, że staną się władcami przepływów finansowych i dlaczego właśnie ich czeka ten przełomowy moment. Obejrzyj film do końca, być może już stoisz u progu swojej najpotężniejszej transformacji. Subskrybuj kanał już teraz, jeśli chcesz jako pierwszy dowiedzieć się, jakie tajemnicze drzwi otworzą się dla Twojego znaku i jak wykorzystać tę szansę, aby nigdy więcej nie zaznać niedostatku. Dzisiaj uchylimy rąbka tajemnicy i wymienimy tych, dla których rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie początkiem złotej ery bogactwa. Pierwszy znak wagi. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie momentem, w którym wagi będą mogły przekształcić swoje zwyczajowe dążenie do równowagi w klucz do ogromnych kapitałów. Właśnie w dziedzinie planowania finansowego i inwestycji ich umiejętność dostrzegania równowagi między ryzykiem a bezpieczeństwem ujawni się w pełni. Pierwsze miesiące przyniosą możliwość zaangażowania się w duże projekty związane z nieruchomościami i długoterminowymi aktywami, a te osoby spod znaku wagi, które zdecydują się działać, zobaczą, jak ich wkład zaczyna rosnąć w tempie, jakiego wcześniej nie było. Nie będzie tu miejsca na drobne wahania, wszystko albo nic. Jednocześnie to właśnie wagi będą w stanie prawidłowo rozdzielić środki między różne kierunki i nie dopuścić do całkowitego ryzyka. Ogromne znaczenie będzie miało ich umiejętność współpracy. Jesienią pojawią się wpływowi partnerzy, gotowi zainwestować miliony dolarów we wspólne projekty. Dla wagi otworzy to drogę do wielkich transakcji, gdzie rola pośrednika lub koordynatora przyniesie nie tylko prowizję, ale także status. Ich nazwisko zacznie pojawiać się w kręgach biznesowych częściej, niż się spodziewali. Zyski będą napływać jednocześnie z kilku stron, tworząc sieć finansową, w której waga będzie centralnym ogniwem. Szczególną uwagę należy zwrócić na październik i listopad. Właśnie w tym okresie pojawią się możliwości inwestycyjne w nowe technologie i innowacyjne firmy, które w krótkim czasie osiągną sukces na rynku. Wagi, które potrafią szybko podejmować decyzje, znajdą się wśród pierwszych inwestorów i uzyskają dostęp do dywidend porównywalnych z wygraną na loterii.
Ważne jest tylko, aby nie zwlekać. Wahania i długie rozważania mogą pozbawić ich pierwszeństwa. Rodzina niespodziewanie zacznie wspierać nawet najśmielsze projekty, co wcześniej było nie do pomyślenia. Da to wagom poczucie stabilnego zaplecza i zdecydują się one na kroki, które wcześniej odkładały. Pod koniec roku będą posiadać aktywa, których wartość przekroczy wszelkie oczekiwania. Pojawi się możliwość zakupu nie tylko domów lub samochodów, ale także stworzenia portfela międzynarodowych inwestycji. Ich dochody będą mierzone nie w tysiącach, ale w milionach. Głównym wyzwaniem dla wagi w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie nauczenie się radzenia sobie z nagłą popularnością i bogactwem. Ich słabością jest to, że często starają się zadowolić wszystkich. Teraz jednak będą musieli oddzielić relacje osobiste od biznesowych, w przeciwnym razie pojawią się osoby, które będą próbowały wykorzystać ich zasoby do własnych celów. Silne wagi, potrafiące wyznaczać granice, zamienią ten rok w prawdziwy finansowy triumf. Będzie to czas, w którym pojęcie równowagi zmieni swoje znaczenie, nie będzie ono odnosiło się do równowagi wewnętrznej, ale do równowagi na kontach bankowych, gdzie dochody znacznie przewyższają wydatki. Drugi znak to skorpion. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie momentem, w którym skorpiony przestaną walczyć o przetrwanie i wejdą w strefę, gdzie ich imię zacznie kojarzyć się wyłącznie z sukcesem i władzą dzięki pieniądzom. Na początku roku spotkają się z propozycjami, które wydadzą się ryzykowne, ale to właśnie ryzyko przyniesie tym razem główny rezultat. Ich wrodzona zdolność dostrzegania głębi procesów pozwoli im dostrzec źródło ogromnych zysków tam, gdzie inni widzą zagrożenie. Postawienie na przedsiębiorstwa związane z energetyką i wydobyciem zasobów zamieni się w złoty strumień dochodów. Do wiosny skorpiony znajdą się wśród tych, którzy będą mogli zarządzać nie tylko własnym kapitałem, ale także kapitałem innych. Będą zwracać się do nich porady, proponować udziały w biznesie i kontrolę nad projektami. Na początku będzie to wydawało się trudne, ale im więcej pojawi się kontaktów biznesowych, tym szybciej zacznie rosnąć ich wpływ. Staną się graczami zdolnymi do decydowania, gdzie trafią pieniądze. A to da im władzę, o której wcześniej tylko marzyli. W połowie roku rozpoczną się duże transakcje związane z rynkami międzynarodowymi. Skorpiony, gotowe do wyjścia poza znane im kręgi, otrzymają szansę wejścia do konsorcjów, które operują miliardami. Ich zdolność do zachowania tajemnicy i nieujawniania planów odegra decydującą rolę. Będą w stanie zachować inicjatywę w swoich rękach i nie pozwolą konkurentom przejąć możliwości. Szczególną uwagę należy zwrócić na lipiec i sierpień. W tych miesiącach skorpiony poczują, że dosłownie wszystko wokół nich działa na ich sukces. Umowy będą zawierane z łatwością, a transakcje przyniosą wielokrotny zysk. Ich kapitał zacznie rosnąć w takim tempie, że dotychczasowe cele stracą sens. Wiele skorpionów po raz pierwszy pozwoli sobie nie tylko gromadzić, ale także cieszyć się owocami, kupując nieruchomości, tworząc fundusze rodzinne, budując dziedzictwo.
Sukcesy finansowe będą towarzyszyć wzmocnieniu osobistego autorytetu. Ludzie zaczną postrzegać ich nie tylko jako bogatych, ale także jako strategów. Stworzy to wokół nich aurę niedostępności, która jeszcze bardziej umocni ich pozycję. Próby konkurentów, aby zbić ich z tropu, zakończą się niepowodzeniem, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku skorpiony znajdą się w sytuacji, w której ich intuicja i rozwaga będą idealnie współgrać. Pod koniec roku skorpiony będą patrzeć na swoje konta z zdumieniem. To, co wcześniej wydawało się celem całego życia, stanie się jedynie punktem wyjścia. Ich bogactwo nie będzie ograniczone do osobistych dochodów, zacznie ono wpływać na otaczające ich sfery, od biznesu po politykę. Nadejdzie moment, w którym uświadomią sobie, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty zmienił ich w ludzi, dla których pieniądze są nie tylko środkiem, ale narzędziem władzy i transformacji całego otoczenia. Trzeci znak strzelec. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie dla strzelca czasem, kiedy pieniądze przestaną być trudnym do osiągnięcia celem, a staną się stałym rezultatem. Wszystko zacznie się w styczniu, kiedy pojawią się pierwsze duże możliwości w obszarach, które jeszcze niedawno wydawały się drugorzędne. Praca, którą strzelec wykonywał bez większych oczekiwań, stanie się nagłym źródłem dochodu. Już w pierwszym kwartale stanie się jasne. Dotychczasowy poziom zarobków pozostaje w przeszłości i rozpoczyna się zupełnie nowy etap, w którym kwoty będą się wielokrotnie zwiększać. Szczególne znaczenie będą miały partnerstwa, umiejętność komunikowania się, przekonywania i szybkiego nawiązywania kontaktu z ludźmi przyniesie ogromne korzyści finansowe. Do wiosny pojawią się projekty, które będą wymagały odwagi i zdecydowania, a właśnie zgoda na te kroki zapewni dostęp do zasobów, które będą się pomnażać z miesiąca na miesiąc. W połowie roku można spodziewać się wejścia na nowe rynki lub kierunki, gdzie pieniądze będą napływać regularnie i w dużych ilościach. Ważny akcent, materialne wyniki będą pojawiać się szybko, ale wraz z nimi wzrośnie również obciążenie. Im bardziej strzelec będzie angażował się w nowe przedsięwzięcia, tym więcej środków będzie miał do dyspozycji. Trzeba będzie utrzymać to tempo, aby zatrzymać to, co się pojawia. Jesienią pojawi się jeszcze silniejszy strumień, którego nie da się nie zauważyć. Wzrost zysków stanie się oczywisty nie tylko dla samego strzelca, ale także dla otoczenia. Kluczową cechą jest umiejętność widzenia dalej niż inni. Strzelec będzie w stanie przewidzieć ruchy z wyprzedzeniem, zainwestować środki we właściwe miejsce i uzyskać zwrot, o którym będą głośno mówić. Właśnie w tym okresie zacznie się kształtować solidna podstawa finansowa, która nie będzie zależała od przypadków. Umiejętność rozdzielania zasobów, inwestowania i rezygnacji z niepotrzebnych wydatków przekształci wzrost w stabilny system. Do końca roku zgromadzi się znaczny kapitał. Nie będzie to krótkotrwała wygrana, ale namacalny wynik, który pozwoli poczuć władzę nad okolicznościami.
Wszystko, co wcześniej wydawało się granicą marzeń, stanie się dostępne, a strzelec dołączy do grona tych, którzy żyją według innych zasad. Pieniądze przestaną być słabym punktem, stając się pewnym narzędziem, które otwiera drzwi do wszelkich możliwości. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty utrwali nowy status strzelca. Z kategorii wiecznego poszukiwacza przejdzie on do kategorii osoby dysponującej dużymi zasobami. Przejście to będzie nieodwracalne. Każda decyzja podjęta w tym roku pomnoży dobrobyt, a sama rzeczywistość dostosuje się tak, aby strzelec mógł kontynuować swój rozwój. Czwarty znak ryby. Nostradamus wskazywał, że nadejdzie szczególny rok, w którym zwyczajowy bieg życia ryb zostanie zakłócony potężnym wzrostem finansowym. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty stanie się właśnie tym przełomem, który podzieli przeszłość od przyszłości. Ryby znajdą się w sytuacji, w której każdy wysiłek zostanie pomnożony dziesiątki razy, a wynik będzie mierzony nie małymi zwycięstwami, ale znaczącymi osiągnięciami finansowymi. Od samego początku roku pojawią się pierwsze oznaki zmian. Transakcje, które wcześniej były trudne do zrealizowania, będą przebiegać łatwo, a zyski z nich przekroczą oczekiwania. Ryby poczują, że granice możliwości się poszerzają i nie będzie to złudzenie, ale konkretne liczby na kontach. Ważne będzie, aby nie zatrzymywać się, ale iść naprzód, ponieważ wzrost będzie zależał od odważnych decyzji. Ten okres nie będzie polegał na ostrożnych krokach, ale na umiejętności wykorzystania otwartego okna, które nie zawsze jest dostępne. Szczególną uwagę należy zwrócić na obszary związane z międzynarodowymi projektami i inwestycjami. Ryby będą mogły wejść na nowe rynki i poczuć się pewnie tam, gdzie wcześniej bały się nawet podjąć próbę. Nostradamus podkreślał, że dla tego znaku otwiera się droga do bogactwa poprzez odważne połączenia i nowe formaty współpracy. Ci, którzy zdecydują się działać niesamodzielnie, ale poszerzą krąg wpływów, osiągną zyski, które wielokrotnie przekroczą początkowe oczekiwania. Znaczący wzrost nastąpi latem, kiedy przepływ pieniędzy dosłownie przyspieszy. Ryby będą w stanie nie tylko otrzymywać duże kwoty, ale także umiejętnie je rozdzielać. Ważne będzie, aby nie ulegać pokusie chaotycznego wydawania pieniędzy. Każdy zainwestowany dolar może przynieść dziesięciokrotny zwrot, jeśli zostanie przeznaczony na przedsięwzięcie, które ma potencjał rozwoju. To czas na duże kroki. Zakup nieruchomości, otwarcie firmy, inwestycje w długoterminowe projekty. Szczególne znaczenie będą miały kontakty z wpływowymi osobami. Przypadkowe spotkania staną się katalizatorem poważnych zmian. Ryby muszą być przygotowane na to, że jedna rozmowa może zmienić ich przyszłość na długie lata. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie tym rokiem, w którym siła słowa zamieni się w materialne rezultaty. Bliżej jesieni nastąpi przełom, którego nie da się zignorować. Zyski wzrosną tak bardzo, że sytuacja finansowa ryb wykroczy poza ramy tego, do czego są przyzwyczajone.
Pojawi się tu nowe wyzwanie – umiejętność zarządzania dużymi przepływami środków. Błędy w tym okresie będą kosztować drogo, ale właściwe kroki stworzą fundament dla całej epoki. Nostradamus przepowiedział, że to właśnie ryby będą miały szansę znaleźć się wśród tych, którzy będą dysponować pieniędzmi nie na poziomie osobistego bogactwa, ale na poziomie globalnego wpływu. Pod koniec roku zostanie osiągnięty wynik, który dla wielu osób będzie szokiem. Ryby wzniosą się tak wysoko pod względem materialnym, że nie będą już w stanie powrócić do poprzedniego poziomu życia. To właśnie złota era bogactwa, kiedy znane ograniczenia przestają istnieć. Wszystko, co zostanie zrobione w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, stanie się podstawą dla kolejnych dziesięcioleci. Ryby zdobędą władzę nad swoją przyszłością dzięki sile finansów, a władza ta okaże się realna, mierzalna konkretnymi możliwościami.